Nazywam się Ania. Mam na imię Gabrysia.
Nazywam się Maksio.
Mam na imię Weronika. Ja się nazywam Staś Kolesiński. Opatrzność Boża to opieka Pana Boga nad ludźmi.
Opatrzność Boża to jest to, czym się Jezus opiekuje, czym też Jezus opiekuje nami, ludźmi.
Opatrzność Boża to opieka nad wszystkimi ludźmi. Wszystkimi ludźmi. Mną się opiekuje anioł i Pan Bóg.
O mnie się troszczy mama i tata, Jezus.
Na przykład mama i tata. Anioł stróż się opiekuje nami. Babcia. Opiekuje się mną tata, mama i Jezus. Mną się opiekuje mama, tata, babcia, ciocia, wujek, dziadek. Pan Bóg, Jezus się mną opiekuje jeszcze.
Mama i tata moi się troszczą tak, że przytulają mnie i no, przytulają i zapomniałam. A Jezus się opiekuje tak, daje mi zdrowie, czuwa nade mną i I pilnuje, żeby mi się nic nie stało.
Jezus mnie pilnuje.
Mama gotuje, tata gotuje, obiad mi gotuje.
Jak samochód tak szybko jedzie i może mnie przejechać, to on mnie broni.
Moja mama mi gotuje a mój tata mi włącza gry.
Mama mi gotuje, a tata ze mną idzie na dwór.
Jezus zajmuje się mną. Jak? To wygląda tak, że Pan Bóg Jezus jest obok mnie. Czuwa, żeby mi się nic nie stało.
Żeby podziękować Panu Bogu, to trzeba się wieczorem pomodlić.
Żeby podziękować mamie i tacie, to co robię, to robię dla nich też nauki. Żeby podziękować Jezusowi, to można się modlić.
Dziękuję Panu Bogu, że wyjechałam do babci.
Dziękuję mamie za pyszny obiad, tacie za fajną rozrywkę, a Bogu, że się najbardziej z rodziców, dziadków, wujków i ciociów nade mną opiekuje, bo jest zawsze ze mną.